Nazywam się Piotrowski Karol, jestem osteopatą i właścicielem kliniki OsteoMedic w Krakowie. W naszym centrum specjalizujemy się w zakresie terapii pediatrycznej, osteopatii pediatrycznej. Jest to swego rodzaju nowość w terapii małych pacjentów, którzy już od urodzenia cierpią na dolegliwości bólowe, cierpią na problemy brzuszkowe, kolki, problemy z wypróżnianiem się, ulewania, refluks i wiele innych dolegliwości, które nie pozwalają im funkcjonować normalnie i rodzicom spędzają sen z powiek. Zabiegi osteopatii pediatrycznej są zabiegami bezpiecznymi przede wszystkim. Są wykonywane w miłej atmosferze. Dbamy o to, by nasz mały pacjent czuł się jak najbardziej komfortowo. Czasem niektórzy z nich płaczą, co jest jakby naturalną odpowiedzią na prowadzoną terapię, natomiast jest ona, ja jeszcze raz podkreślę, bardzo delikatna. Osteopatia pediatryczna jest o tyle ważna, że zwraca uwagę na napięcia znajdujące się w głowie podczas porodu naturalnego, a także napięcia zlokalizowane pod głową w trakcie każdego z rodzajów porodu, jakie mamy do dyspozycji. Bardzo wiele problemów znajduje się u dzieci w okolicy pierwszego i drugiego kręgu szyjnego i tam należy szukać dolegliwości związanych z kolkami, bólami brzuszka, a także problemami z językiem. Jednym z najczęstszych pytań, jakie zadają nam rodzice, jest pytanie, jak długo i jak często powinni oni zjawiać się na wizycie, a także ile wizyt potrzebujemy, aby dziecko się poczuło lepiej. Jest to bardzo indywidualna sprawa, zależna tak naprawdę od wielu czynników, a także od wielu problemów, które mają nasze dzieci i sumy napięć, jaką posiadają nasze dzieci. Niejednokrotnie wystarczą 2-3 zabiegi, czasem terapia musi być dłuższa, aby uzyskać wymierny efekt. Wszystkich rodziców stresujących się stanem zdrowia waszych maluszków, ale nie tylko maluszków, bo również i starszych dzieci, zapraszam serdecznie do mojej kliniki i na terapię osteopatyczną.